Cześć, siemanko, z tej strony <clears throat> Maus i będę dzisiaj nagrywał unboxing pierdziocha, którego zamówiłem na Allegro. No dobra, więc proszę o pozostawienie łapki w górę i jeżeli chcecie więcej takich filmików, to komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. No dobra, więc zaczynamy. Coś tam jeden? Paragon, to nie, nie. Ale to jest najważniejsze. To jest nasz pierdzioch, który nie działa. No dobra, więc otworzymy to. To jest mój nóż abracadabra śmigiel. No dobra. No dobra. Więc ja tam... O dobra. No, chciałem cięcie zrobić, ale dobra, nie. Udało się otworzyć. Nie, no co to to jest? Dobrze pomyślane, widzicie jak to karty wyjmiemy? O, widzicie jak tutaj zamknęli? Ale dobra. No to są, to są mądre. A to było coś do pierdziocha, ale dobra. Słyszeliście? Weź się wyłącz. Pierdzioch, zamknij się. Czekajcie. O, wyjął. Więc to nie jest potrzebne, dobra. Ym, mogę wam wytłumaczyć zasady, jak chcecie. Bym też zagrał, ale nie mam oczywiście innej osoby. Ale dobra, więc otwieramy te karty. I zasady są proste. Każdy na pewno je zna. Oj, trochę, trochę karty naciąłem swoim nożem. Ale dobra, to tam nic nie szkodzi, jedna karta się nic się nie stanie. Więc mamy karty od jeden do pięciu. I są dwie dodatkowe karty. Czyli X, który powoduje stratę kolejki ciebie i osoby obok ciebie. I to zmiana kierunku po prostu, prosto i jasno. No, prosto i jasno powiedziane. I tutaj mamy pana pierdziocha, są dwa tryby. Jeden to jest tryb normal, czyli że jak go włączymy, to To normalna gra jest. Taka. A tryb demo to jest takie coś, żeby nabrać kolegę. Że na przykład pod, y, masz kocyk, kładziesz ją pod kocyk, ktoś siada i nagle takie. I każdy gada o fu, fu, zwaliłeś się albo coś. No dobra. Więc jak mówiłem na początku filmiku, proszę o pozostawienie łapki w górę, subskrypcji, czyli tego czerwonego guzika pod filmem, żeby o proszę pozostawienie, naciśnienie i, i tyle. I o jakiś komentarz miły lub coś. Dziękuję, cześć.